Krakowski szlak modernizmu. Kościół pod wezwaniem Świętego Szczepana. Kościół pod wezwaniem Świętego Szczepana to jeden z najciekawszych budynków sakralnych Krakowa okresu międzywojennego. Znajduje się w narożu ulicy Kazimierza Wielkiego i ulicy Henryka Sienkiewicza, po zachodniej stronie Alei Trzech Wieszczów. Jego powstanie związane było z rozwojem nowej zabudowy mieszkaniowej w tej części miasta po poszerzeniu granic Krakowa w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Do tysiąc dziewięćset siódmego roku pomiędzy wylotem ulicy Karmelickiej i wylotem ulicy Łobzowskiej znajdował się zbudowany jeszcze w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku Bastion drugi Nowowiejski. Ziemny element umocnień twierdzy Kraków, której główna linia biegła na zewnątrz dzisiejszych Alei Trzech Wieszczów. Na początku dwudziestego wieku, dzięki aktywności prezydenta Juliusza Leo, doszło do poszerzenia granic Krakowa. W latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset piętnaście obszar Krakowa powiększył się siedmiokrotnie, a jego częścią stały się dawne podkrakowskie wsie, między innymi Krowodrza, Łobzów i Nowa Wieś. W związku z poszerzeniem granic miasta umocnienia wału fortecznego straciły swoje militarne znaczenie. W tysiąc dziewięćset siódmym roku rozpoczęto wyburzanie i niwelowanie bastionu nowowiejskiego. Śladem po nim jest przebieg ulic w pobliżu Placu Inwalidów i Placu Teodora Axentowicza, na przykład ulica Pomorska. Jeszcze przed wybuchem pierwszej wojny światowej zaczęto w tej okolicy realizować nowe domy jednorodzinne. Pierwszym bardzo ważnym projektem była kolonia willowa wzniesiona nieopodal biegnącej w pobliżu rzeki Młynówki. Rozwój tak zwanego osiedla profesorskiego kontynuowano również po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Budowano wówczas nowe wille wzdłuż ulicy Wyspiańskiego i ulicy Sienkiewicza. Szybki rozwój urbanistyczny Krakowa w latach dwudziestych sprawił, że na przedłużeniu ulicy Łobzowskiej i ulicy Karmelickiej zamiast kolejnych willi zaczęto lokalizować i wytyczać nowe kwartały zabudowy, które wypełniły kamienice czynszowe. Początkowo była to zabudowa utrzymana głównie w nurcie zmodernizowanego historyzmu. W latach trzydziestych zaczęto ją zastępować budownictwem o charakterze modernistycznym. Rozwój nowej dzielnicy pociągnął za sobą rozwój nowej infrastruktury. Pod koniec lat dwudziestych przedłużono linię tramwajową biegnącą wzdłuż ulicy Karmelickiej. Nowe tory biegły teraz wzdłuż ulicy Kazimierza Wielkiego do pętli w pobliżu uli-, Pałacu w Łobzowie.
Do wybuchu drugiej wojny światowej i powstania zabudowy wzdłuż ulicy Królewskiej, ulica Kazimierza Wielkiego była główną osią nowej dzielnicy. Król Kazimierz Wielki był też w tym czasie patronem placu, który od lat pięćdziesiątych nosi nazwę Teodora Axentowicza. Sam plac wytyczono jeszcze przed wybuchem pierwszej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku władze Krakowa przekazały obszerną parcelę po wschodniej stronie placu z przeznaczeniem pod budowę nowego kościoła parafii Świętego Szczepana. Kościół pod takim wezwaniem istniał w Krakowie od trzynastego wieku. Na początku wieku dziewiętnastego, niedługo po zajęciu miasta przez Austriaków, kościół ten zamknięto i rozebrano. Przez następne sto trzydzieści lat parafia Świętego Szczepana działała przy kościele karmelitów na Piasku. Pod koniec lat dwudziestych pracę nad projektem nowej świątyni zlecono znanemu warszawskiemu architektowi Zdzisławowi Mączeńskiemu, który wspólnie ze Stefanem Siennickim przygotował plany świątyni na rzucie krzyża łacińskiego z kopułą na przecięciu naw. Budynek był utrzymany w stylu neorenesansu. Szczególne wrażenie robiła obszerna loggia, którą architekci planowali wznieść przed wejściem do kościoła. Jej projekt budził skojarzenia z renesansowymi krużgankami florenckiego szpitala Niewiniątek. Zdzisław Mączeński należał do wiodących postaci warszawskiej architektury okresu międzywojennego. Był autorem między innymi monumentalnego gmachu Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, jednego z największych budynków publicznych tego okresu. Na początku dwudziestego wieku Mączeński współpracował z Józefem Piusem Dziekońskim, słynnym warszawskim architektem, dla którego przygotowywał projekty licznych nowych kościołów. W tysiąc dziewięćset siódmym roku zasłynął także dzięki zwycięstwu w prestiżowym konkursie na projekt nowego kościoła w Limanowej. W okresie międzywojennym architekt wciąż był często zapraszany do projektowania kościołów, nie jest więc przypadkiem, że zwrócono się do niego z prośbą o przygotowanie projektu kościoła pod wezwaniem Świętego Szczepana w Krakowie. Do realizacji jego projektu jednak nie doszło. Przeciągające się starania o pozyskanie środków sprawiły, że budowa ruszyła dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Projekt ostatecznie powierzono krakowskiemu architektowi Franciszkowi Mączyńskiemu. Franciszek Mączyński należał do najbardziej znanych architektów Krakowa początku dwudziestego wieku. U progu stulecia jako pierwszy projektował w stylu secesji. Na Placu Szczepańskim wzniósł budynek Pałacu Sztuki oraz wspólnie z Tadeuszem Stryjeńskim przebudował siedzibę Starego Teatru. Był jedną z kluczowych postaci Towarzystwa Polska Sztuka Stosowana. Był też autorem licznych nowych kościołów, między innymi monumentalnej Bazyliki Jezuitów przy ulicy Kopernika.
W okresie międzywojennym Franciszek Mączyński chętnie eksperymentował z nowymi technologiami i projektował konstrukcje żelbetowe, budował mosty oraz budynki przemysłowe. W przestrzeni Krakowa zapisał się wówczas między innymi spektakularnym projektem Bazaru Polskiego, późniejszego Pałacu Prasy przy ulicy Wielopole oraz za sprawą Seminarium Śląskiego. Cały czas był też często zapraszany do projektowania nowych kościołów. Stąd też nie jest przypadkiem, że to jemu powierzono pracę nad ostatecznym projektem kościoła Świętego Szczepana. Zbudowany w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy trzydzieści osiem budynek różni się od pierwotnej wizji Zdzisława Mączyńskiego. Architekt pracujący nad ostateczną wersją projektu porzucił początkowe historyzujące odniesienia. Jego projekt wyraźnie ciąży ku rozwiązaniom bliskim modernizmowi. Fasada kościoła jest skierowana w stronę placu Axentowicza i stanowi jego dominantę. Wysoki trzyosiowy portyk prowadzi do wnętrza, które w zestawieniu z bielą zewnętrznych ścian sprawia wrażenie ciemnego. Na osi nawy głównej nad wejściem znajduje się duże okrągłe okno o krzyżowych podziałach. Wnętrze jest trójnawowe, jego płaskie sklepienia wsparto na ośmiu filarach. Nad skrzyżowaniem transeptu i nawy głównej znajduje się ośmioboczna kopuła nakryta wielospadowym dachem zaopatrzonym w ażurową sygnaturkę. Ściany świątyni szczelnie wypełniono polichromiami o geometrycznym charakterze. Autorem malowideł był Franciszek Walczowski, krakowski artysta związany z głośną grupą artystyczną Stanisława Szukalskiego Szczep Rogate Serce. W ścianach bocznych przewidziano obszerne otwory okienne, które wypełniono rozbudowanym programem witraży. Autorami tych dekoracji byli Jan Januszewski, Józef Pankowski oraz Jan Bukowski, jeden z najważniejszych twórców dekoracji wnętrz sakralnych Krakowa czasów Młodej Polski. Twórcą projektu ołtarza głównego był sam Franciszek Mączyński. Prace przy dekoracji wnętrz kościoła prowadzone były jeszcze po wybuchu drugiej wojny światowej. Zakończono je dopiero po wojnie. Kościół pod wezwaniem świętego Szczepana to jedna z kilku nielicznych nowych realizacji sakralnych, jakie powstały w międzywojennym Krakowie. Jego bogata dekoracja pokazuje trwanie w Krakowie lat dwudziestych i trzydziestych silnego przywiązania do dekoracji spod znaku regionalizmu i Młodej Polski. Krakowski szlak modernizmu. Kościół pod wezwaniem świętego Szczepana. Przedstawił Michał Wiśniewski.